Dzięki staraniom Rzecznika Praw Dziecka Sejm ustanowił rok dwa tysiące dwunasty rokiem Janusza Korczaka. Książnica Beskidzka w Bielsku-Białej włączyła się w organizację tych obchodów poprzez imprezę Świat Książki Dziecięcej w roku Janusza Korczaka, która odbyła się pierwszego marca w sali imienia Zofii Kossak-Szczuckiej.
Dzisiejszym wydarzeniem chcemy rozpocząć rok Janusza Korczaka, który został ogłoszony przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Myślę, że to wspaniała postać, która wciąż dla nas wszystkich jest mało znana, ale przede wszystkim to, co ten wybitny humanista, opiekun dzieci, zwłaszcza dzieci biednych, głosił. Myślę, że warto wrócić do tekstu apelu dziecka, które, którego był autorem. Zresztą wielokrotnie Janusz Korczak stwierdzał, że nie ma dzieci, są ludzie, a więc uznał, że dziecko to nie jest żaden przedmiot, tylko podmiot. Często też używał takiego stwierdzenia, że kiedy dziecko się śmieje, to śmieje się cały świat. Oczywiście do rangi już legendy urosła jego droga na śmierć ze swoimi sierotami z domu sierot w Warszawie, bo przecież zginął razem z nimi w Treblince. Jak gdyby mógł praktycznie te sieroty opuścić, jednak zrobił zupełnie coś innego.
Bogaty w wydarzenia program imprezy obejmował seminarium dla bibliotekarzy z wykładami między innymi profesor Joanny Papuzińskiej, pisarki literatury dziecięcej, magister Ewy Grudy, dyrektora Muzeum Literatury Dziecięcej w Warszawie oraz Wiesławy Jędrzejczykowej, redaktora naczelnego wydawnictwa Literatura.
Zaprosiliśmy również dzieci, które na promocję książki pani Beaty Ostrowickiej, właśnie najświeższej pozycji poświęconej Januszowi Korczakowi.
Na stoisku wydawniczym spotkaliśmy panią Halinę Gadomską-Brzuskę, bielszczankę, która została poproszona o prezentację swojej pierwszej książki dla dzieci zatytułowanej W młynie czasu.
Jestem architektem, to jest mój debiut autorski. Od dawna nosiłam w sobie taką chęć przekazania swojej wiedzy, umiejętności dzieciom przede wszystkim. To jest książka, którą napisałam, zilustrowałam i wydałam. Zawiera dobre takie elementy, myślę, moralizatorskie, dydaktyczne. W przystępny sposób pokazuje, jak można rysować, tworzyć postaci z prostych figur geometrycznych. Tutaj znajdują się również symbole Bielska Białej, zamek między innymi, ratusz. To są żywe historie, legendy przeplatają się właśnie z historią, z faktami. Ta książka może być zaczynem do nauki, do dydaktyki. Opatentowałam grę planszową która w sposób taki bardzo przystępny, obrazowy może uczyć dzieci w trakcie zabawy właśnie wiedzy o miejscach związanych z Podbeskidziem, jak również z Bielskiem Białą.
W Książnicy Beskidzkiej można także oglądać wystawę poświęconą postaci starego doktora. Przez cały rok polskie instytucje kulturalne organizować będą konferencje, wydarzenia kulturalne i spotkania historyczne poświęcone postaci Janusza Korczaka oraz osiągnięciom tego wielkiego pedagoga, prekursora działań na rzecz praw dziecka i całkowitego równouprawnienia dzieci, który zginął wraz z wychowankami, dobrowolnie towarzysząc im w drodze na śmierć w komorze gazowej obozu zagłady w Treblince.